A drugim gościem wtorkowych sygnałów dnia jest pan Kamil Bortniczuk, minister sportu. Witam pana serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie ministrze, co się stało na Stadionie Narodowym, że trzeba go było zamknąć i odwołać mecz z Chile?
No tak naprawdę co się stało, czyli jaka jest przyczyna tego powierzchownego zdarzenia, które mamy zdiagnozowane, to jeszcze nie wiemy. Więc doszło do pęknięcia jednego z kluczowych elementów całej konstrukcji stalowej dachu, tego, który znajduje się pod iglicą w centralnej części stadionu. Tutaj rekomendacja projektanta, wykonawcy była jednoznaczna, że po tym jak stwierdzono, że w tydzień do tygodnia to pęknięcie się bardzo mocno powiększyło, należy koniecznie natychmiastowo stadion zamknąć, nie wpuszczać tam ludzi, łącznie z tymi ludźmi, którzy przeprowadzali ten przegląd i mieli go dokończyć, do czasu zabezpieczenia, zapewnienia, że nie dojdzie tam do katastrofy budowlanej. Jesteśmy już na etapie takiej bardzo ścisłej współpracy właśnie z projektantem i z wykonawcą.
Czyli gdyby ludzie weszli na mecz, tam by rozpoczęły się chóry i tak, śpiewy chóralne, to mogłoby to się zawalić, tak?
To istniało takie ryzyko, zdaniem ludzi, którzy to oceniali, nawet jeżeli to było ryzyko 1%, to jest to zdecydowanie za wysokie, aby ryzykować rozegranie meczu na tym konkretnym obiekcie w kontekście katastrofy budowlanej i tragedii, która mogła się tam wydarzyć. W związku z czym podjęliśmy tę decyzję, aby zgodnie z rekomendacją wykonawcy i projektanta ten stadion natychmiastowo zamknąć. Teraz następnym krokiem będzie zabezpieczenie tego pęknięcia w taki sposób, przełożenie sił, żeby nie było ryzyka katastrofy budowlanej, aby w sposób bezpieczny można było wejść na stadion w celu przeprowadzenia dodatkowych ekspertyz, które wskażą przyczynę takiego stanu rzeczy.
Co pękło dokładnie? Co to jest? W którym to jest miejscu stadionu?
To jest, tak jak mówiłem, na samym środku pod iglicą.
To jest element podtrzymujący te monitory wielkie?
Również te monitory to jest tylko jeden z elementów, bo nie wiem, monitory, ja dobrze pamiętam, ważą 6 czy 8 ton, a cała iglica około 60 czy 70, w związku z czym tam jest dużo więcej, jest ten magazyn, w którym chowa się dach rozkładany, w związku z czym to jest bardzo ważny element stadionu i to jest taki odlew metalowy, wielki, w wielkości pomieszczenia, w którym się znajdujemy,
To pomieszczenie, dodam, drodzy państwo, jest mniej więcej 6 na 10 metrów to studio.
robiony na zamówienie, na konkretny projekt pod ten konkretny stadion z konkretnego projektu w uznanej włoskiej hucie specjalizującej się w tego typu odlewach. Do tego elementu prowadzi 12 lin po 3 z każdej strony na 4 strony świata, które podtrzymują iglicę, ale jednocześnie są bardzo ważnym elementem konstrukcji całego dachu. No i na jednym łączeniu jednej z tych 12 lin wykryto pęknięcie, które postępuje w czasie, w związku z czym decyzja mogła być tylko taka, jak zapadła, czyli zamknięcie do czasu pełnego zdiagnozowania i zabezpieczenia tego pęknięcia.
Czy wiadomo, dlaczego to coś, ten element pękł?
No są dwie hipotezy, na które wskazują eksperci. Pierwsza hipoteza jest taka, że jest to błąd materiałowy, który przy tego typu odlewach zdarza się raz na ileś tam przypadków i po czasie się ujawnia. Jest to jakieś mikropęknięcie na samym początku odlewu, gdzieś zostaje jakiś pęcherzyk powietrza, który potem powoduje, że ten element jest osłabiony w tym konkretnym miejscu. I to byłby scenariusz, że tak powiem, łagodniejszy, ponieważ wówczas wystarczyłoby dokonać jeszcze raz takiego samego odlewu, być może go przeprojektować, być może jeszcze dodatkowo umocnić i po prostu wymienić. Też jest to dość karkołomne, poważne zadanie, ale stosunkowo łatwiejsze. Drugi scenariusz, druga hipoteza jest taka, że doszło do przeciążenia tego konkretnego elementu, który pękł, czyli zadziałały siły większe niż były przewidziane w projekcie przez projektantów, niż wyliczone, a wyliczone były moc tego elementu na czterokrotność sił, które miały działać. To byłby scenariusz gorszy i to nie oznacza, że ktoś nim źle użytkował stadion, chodził po tych linach czy coś tam zawiesił, to znaczy, że niestety najprawdopodobniej wówczas doszłoby do jakiegoś błędu projektowego przy wyliczaniu właśnie sił, które działają na ten element, albo że inaczej zachowuje się cała konstrukcja stadionu i na ten konkretny element działają siły znacznie większe niż były przewidziane w projekcie i to wówczas, jeżeli stwierdzono by taką przyczynę, wymagałoby rzeczywiście przemodelowania, przeliczenia na nowo i przebudowy całej konstrukcji stalowej dachu.
Dobrze, to w takim razie, jeżeli to jest ten element pierwszy, czyli pęknięcie, wada materiałowa, to jak długo będzie stadion zamknięty? Albo jeżeli to jest ten element drugi, czyli na przykład złe zaprojektowanie sił, to na ile wtedy wyłączycie stadion?
To trzeba pytać specjalistów. Ja nie pokuszę się tutaj o wskazywanie konkretnych dat czy terminów. Ja mówię ogólnie, ale zgodnie z prawdą, że stadion będzie zamknięty tak długo, dopóki nie będziemy mieli stuprocentowej pewności, że można z niego bezpiecznie korzystać. Na dzisiaj możemy mówić o następnych krokach. Następny krok wydarzy się za około 2-3 tygodnie, bo to się już dzieje. Już zaprojektowany został tak zwany bypass, czyli element, który zabezpieczy miejsce pęknięcia, tak abyśmy mieli pewność, że nie dojdzie w trakcie badania, kontynuowania tych prac do katastrofy budowlanej. Z tego co wiem, około tygodnia potrzebuje teraz wykonawca na przygotowanie tego elementu, bo to też jest jakaś forma odlewu metalowego i około następnego tygodnia do 2 tygodni firma wykonawcza na to, żeby go zamontować, więc można powiedzieć, że za 2-3 tygodnie powinniśmy być gotowi na to, żeby bezpiecznie na stadion wejść w celu dalszej diagnozy tego problemu.
Czy to w takim razie jest taka sytuacja, że gdyby jutro mocno powiało w Warszawie, to nawet ten dach mógłby się zawalić?
No,
Nie chcę paniki siać oczywiście.
zakładamy, że tak się nie stanie, ale skoro rekomendacja była jedna, aby stadion jak najszybciej opuścić i nikogo na teren stadionu do czasu pogłębionej diagnozy tego problemu nie wpuszczać, zapewne jakieś ryzyko takiego zdarzenia jest. Ono jest pewne niewielkie, ale jakie by nie było, to żadnego życia ludzkiego nie należy ryzykować w tym kontekście.
Tutaj wydawca programu sugeruje jeszcze jedno pytanie. Jak długo to wszystko potrwa?
To jak powiedziałem, nikt odpowiedzialny dzisiaj nie jest w stanie na to pytanie odpowiedzieć, bo to zależy od wielu czynników, przede wszystkim od diagnozy przyczyny.
Dobrze, w takim razie kto za to zapłaci, kto jest winien?
No kto jest winien, to jest też wypadkowa odpowiedzi na to pierwsze pytanie. Jeżeli się okaże, że to jest jakaś wada materiałowa, której nie dało się przewidzieć, to pewnie trudno będzie winę udowodnić komukolwiek, w związku z tym, że gwarancja
No Włosi zrobili zły odlew.
na ten element już uległa zakończeniu. Ona była dziesięcioletnia. Ja rzeczywiście wiedząc, że ta gwarancja się kończy w tym roku, się skończyła w okolicach połowy tego roku, zleciłem dodatkowy przegląd tych elementów, na które gwarancja właśnie się kończyła i wówczas jeszcze ten przegląd, jeszcze raz powtórzę, wykonywany tą samą metodą przez dokładnie tę samą firmę, tego błędu, tej wady nie wykazał. Teraz odbywał się przegląd cykliczny, taki, który zgodnie z prawem budowlanym i zgodnie z zaleceniami odbywa się co roku. I już ten błąd wykazał, co jest w mojej ocenie, ale nie tylko w mojej ocenie, w ocenie ekspertów, dowodem na to, że procedury zadziałały jak należy, że można tutaj stosować analogię do samochodu. Lepiej wykryć jakąkolwiek wadę w samochodzie na corocznym przeglądzie okresowym, niż stanąć na drodze w trasie.
To prawda, procedury zadziałały, ale ile my za to zapłacimy teraz jako podatnicy?
No tego nikt nie wie, no bo to zależy, jeszcze raz powtórzę, na dzisiaj wiemy tylko tyle, że jest problem, na dzisiaj wiemy tylko tyle, że należy go możliwie jak najszybciej zabezpieczyć po to, żeby go dalej zdiagnozować, a odpowiedź na te wszystkie pytania, które pan redaktor sobie stawia, które ja sobie też stawiam i myślę, że stawiają sobie nasi słuchacze, będziemy mogli poznać dopiero w następnych krokach, kiedy poznamy dokładną przyczynę.
Dziesiątki milionów, setki? Nie wiemy.
Mogę powiedzieć, nie no, możemy spekulować w zależności od tego, co będzie przyczyną. No myślę, że w jednostkach milionów trzeba będzie znaleźć środki na to zabezpieczenie, na wykonanie bypassu w trybie pilnym. Jeżeli byłby to ten pierwszy scenariusz łagodniejszy, że do wymiany jest tylko ten jeden element, to pewnie zamknęlibyśmy się w dziesiątkach milionów. Myślę, że nie przekroczylibyśmy setek milionów. Natomiast jeżeli byśmy mówili już o tym, że doszło do jakiegoś błędu projektowego, to po pierwsze otwiera nam to drogę do tego, żeby dochodzić swoich praw z projektantem, bo wówczas mówimy w kategoriach błędu jakiejś konkretnej osoby czy konkretnej firmy. No a z drugiej strony koszty do poniesienia byłyby diametralnie większe.
Drodzy słuchacze, to jest rozmowa z panem Kamilem Bortniczukiem, ministrem sportu. Za chwilę przenosimy się na stronę Jedynki oraz do naszych mediów społecznościowych i tam zapytamy o szanse Polaków na mundialu.
Dziękuję bardzo.
Panie ministrze, no właśnie, za chwilę rozpoczyna się mundial. Mecz otwarcia, mecz o wszystko i mecz o honor?
No, oby nie. Niestety nie jesteśmy rozpieszczani przez naszą kadrę narodową w XXI wieku, no chociaż jest lepiej niż w latach 90. wieku XX, kiedy w ogóle nie jeździliśmy na imprezy rangi mistrzowskiej. Od 2002 roku regularnie na tych imprezach jesteśmy. No, ale zgadzam się, że poza 2016 rokiem i bardzo dobrym występie na Euro we Francji powodów do radości nie mieliśmy. Pozostaje nam wierzyć, kibicować z całych sił naszej kadrze. To są najlepsi piłkarze, jakimi dysponujemy.
No zawsze pozostaje wierzyć, drodzy państwo.
No, to jest oczywista oczywistość, natomiast ja tutaj zawsze posługuję się takim przykładem. Jak mieliśmy Euro 2012 w Polsce, udało mi się wylosować bilet jako kibicowi na mecz Chorwacja-Irlandia, który był rozgrywany w Poznaniu. I tak się złożyło, że siedziałem razem z kibicami irlandzkimi. Oni przegrali ten mecz 3 albo 4-1, już nie pamiętam dokładnie, ale przez cały przebieg tego meczu niemalże przegrywali. I przez pełne 90 minut, na tyle, na ile mieli sił, dopingowali swoją drużynę. Ja wtedy byłem taki zbudowany ich postawą i uznałem, że rzeczywiście jest tak, że to są najlepsi z naszych piłkarzy, że to jest nasza eksportowa drużyna, to jest nasza kadra. Samo to, że jesteśmy na Mistrzostwach Świata, już też ani nie było normą, jeszcze raz powołam się na lata 90. XX wieku, ale jest już jakąś formą nobilitacji i naszym obowiązkiem jest kibicować i wspierać.
Panie ministrze, jesteśmy...
A to, że mamy wszyscy, to, że wszyscy mamy oczekiwania, to jest oczywiste, ale oczywiste jest to, że nie jesteśmy faworytami tych mistrzostw, bo z perspektywy całej drużyny wygrana z Meksykiem czy z Argentyną będzie niespodzianką i wielką tragedią dla Meksykanów i Argentyńczyków, a my będziemy się cieszyć z tych wygranych i na to stawiamy.
To prawda. To jest tak, że jesteśmy krajem nieco większym od Irlandii, to jest raz. Mamy tradycję wygrywania na dużych turniejach, chociaż w latach 70., jak również w 80.
Nie pamiętam, żebyśmy poza Igrzyskami Olimpijskimi jakiś turniej duży piłkarski wygrali. Oczywiście były sukcesy, ale nie były to zwycięstwa.
No przepraszam, RFN, 74 rok, drugie miejsce dokładnie.
Drugie miejsce. To nie jest zwycięstwo.
Hiszpania, 82 rok, też trzecie miejsce.
Trzecie miejsce.
Medale były.
Medale były.
Olimpiada też była, medal olimpijski.
Olimpiady były wygrane, tak, to akurat prawda. Natomiast no, świat nam od tego czasu, no, co tu dużo mówić, uciekł. Mieliśmy przespane pokolenie, czy dwa pokolenia, jeżeli chodzi.
Ale my gonimy ten świat. Dlaczego mamy tak kiepską ligę piłkarską?
To nie jest do końca tak, że mamy tę ligę kiepską. No, ligę, jeżeli chodzi o średni,
No kupa kasy, ale nie gramy w pucharach na przykład. No, prawie, że nie gramy.
to po pierwsze to nieprawda, bo Lech Poznań akurat pierwszy raz od kilku lat będzie grał na wiosnę w pucharach i wygrał 3-0 z Villarrealem, czyli z przedstawicielem jednej z najsilniejszych lig na świecie, czyli hiszpańskiej, więc co mają teraz powiedzieć kibice Villarrealu, załamywać ręce, że jadą do jakiegoś Poznania, do jakiegoś klubu, który ma budżet 10 razy mniejszy, pewnie 10 razy mniejszy.
A kiedy ostatnio graliśmy w Lidze Mistrzów, panie ministrze?
No to wszyscy wiedzą i mogą sobie sprawdzić, kiedy graliśmy w Lidze Mistrzów, ale jak pan redaktor mówi, że to jest kupa kasy, to proszę sobie to wszystko przełożyć.
Wiele, wiele lat temu.
No co do zasady w Lidze Mistrzów grają kluby, które dysponują budżetami większe niż kluby polskiej ekstraklasy. My mamy ligę stosunkowo silną, ale wyrównaną. W związku z czym nie mamy tak jak ligi nie wiem, nawet holenderska, nawet belgijska, już nie mówiąc o takich jak austriacka czy czeska, które mają 2 czy 3 kluby, które zdominowały te ligi od lat i te 2 czy 3 kluby mają 2 czy 3-krotnie większe budżety od całej reszty, w związku z czym mamy 2 czy 3 kluby, które się biją o mistrzostwo od 15 czy 20 lat na okrętkę i cała reszta, która stanowi tło. My mamy ligę taką, w której może wygrać każdy z każdym. Z jednej strony powoduje to, że ta liga jest ciekawsza, z drugiej strony powoduje to, że jakikolwiek pojedynczy klub, nie dysponując budżetem 2 czy 3 razy większym od reszty ligi, kiedy gra w europejskich pucharach czy na dwóch frontach, dysponując kadrą porównywalną do całej reszty ligi, gorzej sobie w tej lidze radzi i nie potrafi zbudować ciągłości czy powtarzalności.
Ale panie ministrze, efekt jest taki, może mamy ligę wyrównaną, ale tak często tytuł zdobywa Legia, ale wygląda to w ten sposób, że w efekcie nie jesteśmy...
To wcale nie jest prawda, że ta Legia tak często zdobywa tytuł z perspektywy szczególnie ostatnich kilkudziesięciu lat.
No, kilkudziesięciu lat, okej, ale mamy ligę wyrównaną, ale nikt nie gra właściwie z tej ligi w Lidze Mistrzów tak naprawdę i przez to, że nie gramy na przykład z drużynami zachodnimi, no poziom nasz jest taki, jaki jest po prostu. I taka reprezentacja będzie.
To nie jest takie proste, panie redaktorze, jakby się wydawało. Mamy jednocześnie najlepszego piłkarza na świecie, który z tej ligi się wywodzi i w tej lidze długo grał i tu się wychował i tu wszedł na taki poziom, że poszedł do jednego z lepszych klubów niemieckich.
Legia go nie chciała.
Jednostkowe przykłady, co kogo nie chciał, nie pozwalają nam ocenić siły całej ligi. Ja jeszcze raz powtórzę, Liga Polska nie jest taka dobra, jakbyśmy sobie życzyli, ale nie jest taka zła, jak opinia o niej.
I na koniec jeszcze, czy w futbolu generalnie nie jest za dużo pieniędzy przypadkiem? To jest demoralizujące.
W każdej dyscyplinie jest tyle pieniędzy, ile rynek jest w stanie dla tej dyscypliny wykreować i to jest jedyna sensowna odpowiedź. Futbol jest dyscypliną absolutnie numer jeden na świecie, która rozpala największe emocje, która powoduje to, że sponsorzy najchętniej wchodzą z dużymi pieniędzmi, bo osiągają z tego sponsoringu największe zwroty. Jednocześnie jest najbardziej konkurencyjny przez to i najtrudniejsza do osiągania sukcesów. W związku z czym nawet te pieniądze, które nam się, czy naszym słuchaczom mogą wydawać wielkie w polskiej lidze, na tle tych klubów, które regularnie występują w europejskich pucharach, stawiają nas raczej w roli pariasów.
No to drodzy widzowie, czy zaśpiewamy niebawem Nic się nie stało? Zobaczymy. Kamil Bortniczuk, minister sportu.
Oby nie.
Dziękuję panu serdecznie.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.
Była to rozmowa dnia.